Witam was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. W dzisiejszym odcinku poznajemy jakieś nowe mapki i muszę się tutaj wam pochwalić, drodzy widzowie, że udało mi się po raz pierwszy dzisiaj wygrać. Zapraszam. I jak zwykle zaczynamy od darmowej nagrody. No i czy coś nam dobrego dzisiaj wylosuje? Mam nadzieję, bo jeszcze nic dobrego tutaj nawet nie miałem. Może jakąś epicką skórkę. Klejnot dziesięć? No nie, tylko jeden żeton. No dobra. O proszę bardzo, tutaj możemy sobie odebrać jeszcze jakąś losową skórkę, także miejmy nadzieję, że tutaj coś fajnego wypadnie, bo już bym sobie chętnie ją zmienił. No i jaka nam wypadnie? Skórka nietypowe? Jest, mamy to, dobra, jest nowa skórka. Oczywiście od razu wyposaż. No i czy tu warto wydać trzydzieści tych gemów na żetony Stumble, żeby odblokować? Chyba warto, no dobra, wydamy sobie te trzydzieści tego czegoś. Jeszcze raz muszę wydać? No nie, to ja nie wiem, czy warto. No dobra, już damy sobie. <laughs> Odbierzemy sobie dziesięć tych żetonów. Nie było chyba warto. No ale niestety, gramy sobie jakąś mapeczkę, zobaczymy, czy nam wylosuje jakąś nową. Miejmy taką nadzieję. Miejmy także nadzieję, że od razu nie odpadnę. No i co nam tam wylosuje? No dajesz, maszyno losujący, coś za długo mi tutaj losuje. I uwaga, lodowa. Oczywiście na niej grałem. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj był fajny myk na początku. Trzeba było skoczyć na tego dziabonga tam. Pyk. Ja, no prawie się udało, ale niestety to jeszcze nie to. No i teraz tutaj driftujemy. Kurczę, jest dobre miejsce jak na razie. Podbiegamy sobie, trzeba uważać. Oczywiście na te... E, nie! Kule. Mam nadzieję, że mnie nie trafi. O, udało się, nie trafiła mnie ta kula. I teraz znowu niebezpieczny moment. Udało się to przeskoczyć! Jest! Dobrze, bardzo dobrze. Będzie drugie miejsce chyba. Tylko teraz, żeby się nic nie stało, dajesz, Bart. Jest! Mamy drugie miejsce! Bardzo ładnie! Przechodzę. <laughs> Rzadko się to zdarza na drugim miejscu. Z widzami jak my grali, to tak fajnie znowu nie było. Cały czas przegrywałem. Oczywiście jeszcze sobie będziemy grać z widzami, jak najbardziej. A teraz sobie poczekamy, aż wszyscy przebiegną. Koniec rundy. No i gdzie jest Bart teraz? Kurczę, w tym nowym outficie to ja sam nie wiem. Gdzie jest Bart? Jest, tutaj się schował. No i już nam losuję następną mapkę. Czy będzie jakaś nowa tym razem? No nie, niestety nie będzie nowej. Będzie ta, którą już nawet znam. Dość często ona wypada. Oby się udało tutaj przeżyć. Zobaczmy, zobaczmy, czy się uda przeżyć. Tutaj sobie, o właśnie, tak jak ten sobie będę. Dobra taktyka w sumie. To jest stać obok tego. I nic nie powinno nam się stać. Taką mam nadzieję, przynajmniej. Jezus Maria, nie!
Dobrze, i tak długo, i tak długo już przetrwałem. Kiedy przejdę? Kiedy przejdę? Ja już nie! <laughs> Nie! Jest, żyję, jeszcze żyję, stop, nie gońcie mnie, dzikie biedronki, <laughs> ile ich tam jest. Nie udało się, ale było blisko. Dobra, expa jakiegoś dostaję. No i od razu czekamy na kolejną rundę. No muszę, widzowie, w to trochę pograć, żeby właśnie się nauczyć tych mapek. No i lecimy, lecimy, zobaczymy jak to będzie. Hyc, hyc. W nowym stroju to mi możecie podskoczyć. No i dobrze, dobrze to na razie wygląda. Niestety się tutaj odbiłem od piłki, ale <laughs> znowu się odbiłem od piłki. Lecimy dalej, lecimy dalej. Częściej muszę skakać, bo to nawet sporo przyspiesza. I nie, kurczę. Prawie się nadziałem na piłkę. I nie! No nie, stop. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie będzie chyba tak źle. Przeskoczyłem tą wściekłą piłkę, no tam mnie prawie musnęła. Już jestem blisko mety i czy się... <laughs> Nie, nie, co ty robisz, Bart? Nie! Dobra, szybko, bo nie ma czasu, kurczę. Jak tak dalej pójdzie, to odpadnę w pierwszej rundzie i no nie, chyba odpadam. Chyba nie zdążę. Jeszcze jest nadzieja, no nie, już nie ma nadziei. Odpadam, kurczę. Na szczęście coś expa gwiazdek wpadło. Losowanie kolejnej mapeczki. No i znowu nam tą mapkę wylosowało. Nie lubię jej tak szczerze mówiąc za bardzo. Ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze i teraz ją przejdę. Uwaga. Hyc, hyc. Oni są szybsi. Jest, udało się szybko ominąć ten młot. Dziki. Ale tych piłek już leci. To mi się już niezbyt podoba, <laughs> ale... Dobra, jedna się rozpuściła, jesteśmy na dobrej pozycji, na bardzo dobrej pozycji jesteśmy, ominięty młotek. Elegancko. Dobrze to wygląda, chyba jestem na pierwszym miejscu, nie jestem do końca pewny, ale chyba tak. I uwaga, już dobiegamy prawie do mety, nie, prawie mnie znowu ta piłka w głowę trafiła, uwaga. I jest meta, wygrywamy pierwsze miejsce, to mi się podoba, Barty gry. Elegancko, o, dobieg drugi. Trzeci, czwarty i już pięćdziesięciu. No i do widzenia gracze, którym się nie udało. Barty gry tutaj w prawym górnym rogu. No i czekamy na kolejną mapeczkę. Może udałoby mi się po raz pierwszy w tym odcinku wygrać. Byłoby dobrze. Okej, próbujemy tą kolejną mapkę, też niezbyt ona mi się podoba. I hyc, hyc. Dobry skok na początek i hyc. Uuu, dobrze. Źle, bardzo źle. <laughs> Nie, okej, jest okej. Tutaj szybko trzeba przelecieć. Dobrze, jest pierwsze miejsce jak na razie. Jest bardzo dobrze. A, zdążysz, zdążysz. Prawie spadłem, ale nieważne. Leć, Bart. Będzie chyba pierwsze miejsce znowu, no nie wierzę. Patrzcie, jest pierwsze miejsce. <laughs> To mi się podoba. Przechodzę, no i jeszcze paru zawodników musi dobiec do końca.
No i dochodzimy do finału. Może w końcu uda mi się ten finał wygrać. O, bardzo ładnie tutaj spadł. Koniec rundy, udało się przejść. Bardzo fajnie, dochodzimy do finału. Ale coś czuję, że będą problemy tutaj z tym piratem, bo ma dobrą skórkę. No i jaką mapę nam wylosuje na finał? Tom, o, ona nie jest taka zła, bo już ją dosyć mocno kojarzę. Już na niej chyba wygrałem raz. Dobra, leć Bart. Dobry początek, dobry skok. Tutaj do tego teraz czegoś. Dobrze, znaczy dobrze, mogło być oczywiście lepiej, ale nie jest tak aż bardzo źle. Leć Bart, tutaj chyba nie zdążę przed tym, ale już trudno. <laughs> Ten mnie wyprzedza, kurczę, on chyba wygra. Ale jeszcze mam oczywiście szansę. Jak najbardziej mam szansę. Jest, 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 wysuwam się chyba na prowadzenie. Jest! <laughs> Chyba po raz pierwszy wygram. Proszę państwa, drodzy widzowie, chyba mi się uda po raz pierwszy wygrać. Szybko teraz, żeby nic tutaj nie zepsuć, chociaż ciężko będzie coś zepsuć raczej. Udało się i proszę państwa, nikogo za mną nie ma. <laughs> Jest, udało się przejść. No i o to chodzi. Pierwsza wygrana, drodzy widzowie. Mamy pierwszą koronę. <laughs> No i to mi się podoba. Dużo expa, jedna koronka, yy, gwiazdki, pucharki. Dobra widzowie, raz my wygrali, to jeszcze ostatnia runda w dzisiejszym odcinku. Oby była jak najlepsza. No i na dzisiaj skończymy. Oczywiście z tej gry będą live'y jak najbardziej, bo fajnie się gra z widzami. Także oczekujcie tych live'ów. Niestety za często ich nie mogę robić. Oho. No bo oczywiście praca, dorosłe życie. Co, na farta lecimy chyba, nie? Aj, dobra, no nie udało się na farta. No to sobie lecimy za tymi zawodnikami. Zawodnikami, za tymi ludźmi raczej. Dobrze. Nie! Kurczę, jak mnie zepchnął. Skandal to był po prostu. Ja uważam, że to był skandal. I teraz muszę jak najszybciej tam... Nie, jeszcze mnie zepchnij. No niestety nie zdążyłem. Dobra, jeszcze jedna mapka w takim razie. No i ostatnia mapeczka, <laughs> znaczy ostatnia mapeczka. Kurczę, no. Masakra. W tą mapkę jeszcze nie grałem, ale oglądałem, jak widzowie grają. Ale to nie znaczy, że wiem, o co tu chodzi, <laughs> bo totalnie nie wiem. Aha, okej, już chyba wiem. Już chyba wiem, o co chodzi. Strasznie tutaj... Nie! <laughs> Jezus, udało się. Jak to szybko, kurczę, idzie. To ja się nie spodziewałem, że aż tak szybko. O, dobra, ale chyba mi dobrze idzie jak na razie. Może to przejdę. <laughs> Może to przejdę, może się uda. Fajne są tutaj gierki, nie powiem. Nie! O, O shit, o shit. Dobrze, nie, co tu się dzieje, widzowie? <laughs> Aż emotkę posłałem, dobra. Nie, stój! Udało się po raz kolejny. Nie, <laughs> nie, nie, nie! Przechodzę w ostatniej chwili na szczęście. Jaki fart. Ale naprawdę szalona mapka. Dobrze, dobrze, że nowa, bo jeszcze na niej nie grałem. Także poznajemy nowe mapki. Elegancko. No i czekamy na kolejną. No i kolejna mapka. Czy na niej grałem? No chyba nie, nie, chyba na niej nie grałem jeszcze. No ale próbujemy. Zdążymy pod tym jak najbardziej. O nie, to nie! Dobrze, udało się. Jaka masakra, widzowie. Nie, wszystko mnie tutaj atakuje. To nie jest dobry znak. O kurde! Tutaj <laughs> środek tu jest pusty. Widzowie, co to ma znaczyć? Masakra, ja się tego nie spodziewałem, że tak tu jest. Dobra, tutaj na spokojnie trzeba raczej to przejść. No i dobra, mamy to na spokojnie, najlepsza metoda. Tutaj na farta to też jest dobra metoda. <laughs> Centralnie, o super. Ekstra, centralnie w słupek jeszcze mnie zgniótł praktycznie. O, tu się ten młot bardzo szybko kręci, nawet nim lekko dostałem w czoło. No i teraz tutaj trzeba to też dobrze ogarnąć, nie tak jak ja, tylko dobrze. Tutaj jest jedno, teraz jak one się zawija, to skaczemy na drugie i jak to się zawija, to skaczemy na trzecie. I oczywiście wypada... wypadałoby nie spać. Odpadam, no niestety odpadam. Cóż poradzić. Także to była ostatnia mapka na dzisiaj. Tu jeszcze jakiś expik, wiadomo. Nowy strój bardzo fajny, odbieramy sobie. A na dzisiejszy odcinek wystarczy. Jeżeli wam się podoba, no to standardowo pamiętajcie o łapeczkach. No i do usłyszenia.